Halo. O, dobra. Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Warface. Tak, nauczyłem się tego wymawiać wreszcie. <clears throat> Sorry za ten wstęp, ale miałem problemy takie małe z tego. I dzisiaj mam nadzieję, że uda mi się zagrać w kooperacji w ogóle z kimś. Jeżeli nie, to po prostu pójdziemy na Team Deathmatch. I tyle. Mur. Weźmiemy na razie drogę. Zobaczymy, co to będzie. Ja sobie chyba podgłośnię trochę grę, <clears throat> bo z tego, co mi się zdaje, jest ona ciut za cicho. Dołączanie do pokoju. Aha, czyli nie ma nic. Czyli... No, tak, na pewno. Tak, chcę opuścić, chcę versusa. <clears throat> I przechwyć każdy. Nie, weźmiemy deathmatch, bo ostatnio sobie pograłem prywatnie. Także powinno być wszystko dobrze. No, tu się chyba nagrywa, to się nagrywa, dobra. No, wyszukasz jakiś pokój. Przestawiłem sobie ustawienia też na graficzne. Także czy chcesz znaczyć wszystkie mapy? Tak, aha. Mało ludzi może gra, bo jest naprawdę wcześnie. Ja to nagrywam. A może nikt nie gra? Albo o, dołączanie do pokoju. Każdy na każdego. Tak to jest. No na razie moja ulubiona klasa to inżynier. Nie wiem czemu. Ale tak to już jest. No strasznie mało osób jest, może i dlatego. Dobra. No, czytuję się. Czytuję, czytuję, czytuję. Nie wczytuję, wczytuję. O, dołączają. To będzie fajne. Przestawiłem ustawienia, nawet nie próbowałem jeszcze tego nagrywać. To dopiero będzie fajnie. Bo w ogóle tego... No. W ogóle tego nie sprawdzałem. Ile będę miał FPS-ów. Jak to po prostu wrzucę do ustawień poprzednich i tyle. Dopóki se nie załatwię karty graficznej. Także...
Każdy na każdego. Początek rundy.
<clears throat> Sorry za ten katar, ale coś... A nie, jest dobrze. Dobrze, dobrze jest. Tyle FPS-ów może być. No, skakuj tu. Tu idziemy. Dobra. No, kurwa, cały magazynek.
No nie. No, bo przestawię zaraz z powrotem. Gdzieś się cięło przy nagrywaniu. No kurczę. Się nie cięło. Dobra, idziemy. Ktoś zginął, tam gdzieś granat był. Ktoś zginął, znowu ktoś zginął, a ja nikogo nie widzę. Mhm. Dobra, widziałem. Jest! O fuck! Pistoletu? Ale dobrze, że nie łeb, bo ostatnio miałem też takie sytuacje, że pograłem trochę prywatnie, to miałem takie jajca, że głowa mała. Facet kurwa no kurwa. Facet szedł, a ja dostałem normalnie heada. Nie wiem, jakim cudem on to wcelował. A ja zaraz dostanę z pleców kosę. A, wiedziałem. Nie kosę. Łopatę. Musiałem się podnieść, bo niewygodnie mi się grało. Dobra, teraz siedzę dalej od mikrofonu. Ale to mi może nie będzie przeszkadzać. Okej, oni się tam spotkają, czy nie? Nie spotkają. Ja zaraz... Kurwa! Mać! Nie mogę, no! <clears throat> Macie, łapcie, kieć. Niespodziankę. Dobra, następny zabity. Kamper. Aaaa! Why? Snajperzy. A Jezu! Kurwa. No nie mogę. Nie lubię każdy na każdego. Ja pierdzielę. Nie lubię tego trybu. Wolałbym Team Deathmatch. No ale jak nie ma, to trzeba przeżyć jakoś. Dobra.
Przełącz. Gdzie on kurwa jest? Ja pierdzielę, kurwa. Nie idzie mi dzisiaj. Niewygodnie siedzę. Jak se poprzestawiam, to kuźwa nie mogę się ustawić. Surprise, który się tu zespał. Ajajaj. Nie lubię tego trybu, kurwa mać. Ja pierdolę, no kurwa, strzelasz do niego, a... Nie! On i tak ma lepszą broń, to się zajebie, co nie? Gdzie tu kurwa logika? Ty mu półbijesz, strzelasz. Nie, ja sobie jeszcze po stole, jeszcze cię zajebie. To jest logika. Mhm. A może i dobry pomysł Claymorka. O, ba. Kurwa, nie trafić, no. Przeładuj mi to, bo zaraz wyjdzie. Bo nie ma. Następny padł. Ktoś mnie tu zestrzelił. <clears throat> Próbował ściągnąć. Kurwa! Jak ze strzelby? Nie ma. Jak to? O. Ktoś trafił na Claymorka. Ha, ha, ha. Ja go... No jaki PP... Od tyłu. Drugi gimper. Kuźwa od tyłu. Coś mi nie idzie dzisiaj granie w to.
No kurwa mać! Pierwszy też mi się nie podoba, ale no tak w miarę ma. No trafiają się tacy, którzy kuźwa mają ten. O fuck, ty... No Jezu, kurwa, weź tu. No dawaj. Łaj, da. Kurwa mać. Nie wierzę. O Jezu, dobra. Claymore. Ktoś tu idzie. Ktoś tu jest. O fuck, w takim momencie, kurwa. Wiedziałem. Zawsze kurwa po tym mi się przyciski. Ten. No. Wiecie, o co chodzi. Przyciski mi się jakby to... Kurwa! Ja pierdzielę. Aaaa. Nie, tu. Kurwa, natrafić nie mogę, no ja pierdzielę. Mało ostatnio strzelanki gram. Bardzo mało. Ostatnio gram strzelanki. Nie wiem czemu. Jakoś nie mam nastroju.
Kurwa! No jaki... Jak z noża? Kurwa jebny go, no normalnie. Koniec czasu. Dobra, fajnie. Ile? 12 minut. Każdy, każdy, każdy. <sighs> Tej mapy nie lubię, ale jak już wszyscy głosują, to niech będzie. 17. Eksplozjami. Strzałem głowy. Bla, bla, bla. Celność. Bo mnie zawsze ta celność była strasznie mała. Ja będę musiał swój z renderingiem. Sorry, nie wiem, czy będzie teraz taka przerwa, ale no FPS-y czasami spadają do takich ilości, że przy ładowaniu, że jest naprawdę fajnie. No dobra. To jak nie inżynier, to teraz strzelec. Także jeszcze jedna mapka i będzie koniec, chyba że... Nie, dobra. Następna mapa będzie w następnym odcinku. Także ja się z wami żegnam już, no tak średnio z tego, czy tak po 15 minut, bo to nie ma naprawdę co mówić. To ja się z wami żegnam, do zobaczenia w następnym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, zostawcie coś przy sobie i do zobaczenia. Na razie.